Witam wszystkich z tej strony Libek i zapraszam Was na kolejny odcinek Ghost of Tsushima Wyspa Iki. Sobie weźmiemy opowieść mityczną Dziedzictwo Kazumasy Sakai. Zobaczymy. Najpierw to musimy stąd wyjść.
Tak łatwo byłoby puścić i spaść. To sen czy jawa? Nie masz już pewności.
Już ta trucizna mnie pomału dobijać zaczyna. Znów Mongołowie.
Wstawaj i walcz!
Jinie, dlaczego uciekłeś?
Ryuzo mówi, że pozbędziesz się mnie, kiedy tylko urodzi ci się syn.
Twój przyjaciel się myli. Droga przed tobą może zająć całe życie. Ale będę przy tobie. Zawsze.
To nieprawdziwe. Muszę być silny.
Uwolnij mnie!
Nie ruszaj się.
Następnym razem stawiam ci sakę. Idź. Dbaj o siebie. Szybciej, Sora! Ej! Wszystko będzie dobrze.
Drewno wbija się w skórę. Myślałam, że już po mnie.
Już dobrze. No już, Sora.
Przetrwaliśmy złe chwile. Znów nam się uda. A ty jesteś za młody, by pamiętać najazd samurajów. Ból, jaki znieśliśmy. Tych, których straciliśmy.
Dasz jej, dasz jej!
A tu trzeba usiąść, kurde.
Kim jesteś? Znam każdą twarz na tej wyspie.
Podróżnikiem. Utknąłem tu przez orlicę.
Możesz do nas dołączyć, jeśli chcesz słuchać, jak starzec narzeka na przeszłość.
Przetrwaliśmy jedną inwazję, przetrwamy kolejną. A może już zapomnieliście, ile wycierpieliśmy przez samurajów?
To nic w porównaniu z tym, co czeka nas teraz.
Brednie. Jesteś za młody, żeby to pojąć. Najwyższa pora przypomnieć o mrocznych czasach inwazji samurajów. O brutalności Kazumasy Sakaia. 15 lat temu nasz dom najechała armia bezwzględnych samurajów. Przewodził im Kazumasa Sakai, rzeźnik Iki. W trakcie bitwy dosiadał demonicznej bestii odzianej w zbroję czarną jak serce jej pana. Na szczęście rzeźnik popełnił ogromny błąd. Zabrał ze sobą syna. Nasi wojownicy postanowili go schwytać. Nie by go zabić, lecz sprowokować jego ojca. Kazumasa ruszył w pogoń, prosto w pułapkę. Jego konia czekał makabryczny koniec. Jednak rzeźnik wraz z młodym synem przeżyli. Uciekli niczym tchórze.
Dość tych kłamstw! To nie tak, to kłamstwo!
Mieszkałem przy wąwozie, sędzio. Widziałem na własne oczy.
Tak jak ja.
Kim jesteś?
Nazywam się Jin Sakai. Kazumasa Sakai był moim ojcem. Oddał życie, chcąc ocalić tę wyspę.
Ocalić! Mordował nas!
Nagrodą za pomoc była dla niego śmierć.
Dlatego tu jesteś? By pomścić ojca i ściąć mnie?
Może i jesteś kłamcą, ale nie moim wrogiem.
Jeszcze nie.
Dość! Zachowujecie się jak dzikie psy!
Przybyłem tu pomóc, a nie szukać zemsty. Wspomniałeś o zbroi konia mego ojca. Po jego śmierci nie odzyskaliśmy jej.
Wiemy.
Powiedz, gdzie ją znajdę, a użyję jej w walce z plemieniem Orlicy.
Prędzej zginę, niż pomogę samurajowi.
Lepiej już stąd idź. Wynoś się.
On wie coś o końskiej zbroi ojca, ale nie chcę powiedzieć. Chyba że go podsłucham. Z ukrycia.
Wynoś się.
Tu gdzieś dziura była. O, jest. To podsłuchamy rozmowę.
O. Jeszcze jedno słowo o szlachetnych samurajach, abym go...
Jiro!
Podczas inwazji samurajów.
A co się działo dalej?
A, tak. Zmierzałem do najważniejszego. Kazumasa wpadł w naszą pułapkę i stracił swego konia. Nasi ludzie byli blisko, więc rzeźnik z synem uciekli do wąwozu Sędzio. Samurajowie biegli przez kanion. Wpadli prosto w zasadzkę. Nie było to wielkie starcie. Kilku łupieżców z tępymi ostrzami, ale więcej nie było trzeba. Jednym cięciem pozbawiono życia Kazumasa Sakaia. Samurajowie odeszli, a my zabraliśmy zbroję wierzchowca Kazumasy. Przez lata nosiły ją nasze najwspanialsze rumaki. Wszystkie zabiły swoich jeźdźców. Zupełnie jakby opętał je gniewny duch rzeźnika. Sprzedaliśmy więc tę zbroję rodzinie kupieckiej Idów. Przeklęty pancerz opuścił tę ziemię z flotą handlową. Nasze wyspy nawiedził jednak sztorm. Niebo rozdarł piorun hukiem tysięcy szarżujących samurajów. Rozszalała nawałnica roztrzaskała statki Idów o przybrzeżne skały. Szczątki przeklętej floty wciąż tkwią w zatoce Zasio. A w odmętach wodnego cmentarzyska spoczywa przeklęta zbroja, którą niegdyś nosił koń Kazumasy Sakaia.
Znajdziemy zbroję.
Zbroja konia ojca wciąż jest w zatoce Zasio. Zbroja powinna być na głównym statku kupca, tym z chorągwią rodu Idów. Była złota czy czerwona?
Kurczę, jak się teraz tam dostać? No i nie wiem teraz. Jak tam skoczę, to się może...
Tu nic nie ma. No tu trzeba będzie skakać. O kurczę. Jak pic. Tylko odkąd zacząć te skakanie?
Klątwa Kazumasy Sakaia jest prawdziwa. Kiedy założysz tę zbroję na głowie, opanuje go żądza krwi twojego ojca. Zabije cię.
Co ty nie powiesz? Kurczę, no zaś po... Chyba nie od nowa. No, całe szczęście. A tak się to bawić nie będziemy. Chyba tam nie wejdziemy. No. Zrobimy sobie pogodę. Chyba nic to nie da. Trzeba szybko poczekać. Teraz. A teraz gdzie? Aha, tutaj. Aha. Tu. Ale tam była jaskinia jeszcze.
Albo i nie. To jest chyba jak spadniemy, żeby od nowa. Aha, tu. A potem?
Końska zbroja ojca. Może nada się dla Sory.
To tylko mamy jedną część.
Dobrze leży, Sora. Nawet przeklęty. Nie zrzucisz mnie, co, koniku?
No, ale jednak chyba cała.
Przypominasz mi konia ojca. Niech ta zbroja chroni cię w walce. Plemię Orlicy.
Mongołowie.
Znaleźli obóz ocalałych. Dalej, Sora!
To szarże zrobimy. Co to było? Kolejni.
I po sprawie.
Samuraj!
Niemożliwe!
A jednak.
Twój koń. Czy to...
Końska zbroja Kazumasy Sakaia wróciła do syna i nie jest przeklęta.
Po wszystkim, co powiedziałem, ocaliłeś nas.
Przepraszam was za uczynki samurajów. Nie zwrócę życia twojej rodzinie, Jiro. Ale będę walczył za Iki na jej cześć.
Jesteś lepszym mówcą niż twój ojciec.
Dotrzymam słowa.
Dobrze, choć tyle możesz zrobić. Nie sądziłem, że to kiedyś powiem, ale... Dziękuję, panie Sakai.
Dobry z ciebie koń, Sora.
No i tutaj sobie zakończymy nasz odcinek. No jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w kolejnym.